Tak, w okresie od siedemnastego października do dwudziestego grudnia do Rady Miejskiej wpłynęło kilka skarg. One były przekazywane za pośrednictwem Kancelarii Prezydenta R P, Małopolskiego Urzędu Wojewódzkiego, sekretarza gminy Wieliczka, a także Biura Interwencji Pomocy Prawnej i listów Kancelarii Prezydenta R P. Mając na uwadze, jak wzniosłe i ważne instytucje przekazały nam te skargi, to pozwolę sobie je odczytać, bo one są bardzo krótkie. Pierwsza brzmi następująco. Chciałbym zgłosić skargę na burmistrza, że stwarza zagrożenie sanitarne i epidemiologiczne, są źle wykonywane obowiązki, gdyż śmieci leżą. Stwierdzam, że gmina robi wyłudzenia pieniędzy za rachunki za śmieci. To przestępstwo, skoro śmieci nie odbierają. Kolejna. Zgłaszam, że nowy rozkład jazdy autobusów Wielickiej Spółki Transportowej jest zły. Domagam się nagany dla pracownika od rozkładów jazdy. Są zmieniane o dziesięć minut wcześniej. Dodatkowo burmistrz miasta łamie RODO, bo liczy pasażerów jak za Niemca. Według tych rozkładów nie ma czym dojechać do pracy, a burmistrz miasta zamiast sprawami gminy zająć, to pojechał na wyścigi samochodowe.
Bardzo proszę o spokój.
Czy wyścigi samochodowe są urządzane za pieniądze gminy? Następnie chciałbym zgłosić nieprawidłowości w gminie Wieliczka, nie odbierają śmieci od wczoraj. Władza w Wieliczce przehulała kasę. Poprzedni burmistrz był od Tuska. W sobotę i niedzielę nie kursuje komunikacja miejskiej Wielickiej Spółki Transportowej.
Bardzo proszę o spokój.
Wnoszę o zarząd komisaryczny w gminie. Burmistrz miasta szantażuje mieszkańców, że zlikwidować chcą całą komunikację miejską. Zmiana rozkładów była niekorzystna dla mieszkańców. Liczą ludzi. Wygląda na to, że Tusk chce prywatyzację zrobić spółki komunalnej i transportowej Wielickiej. Dodam, że nieodbierane śmieci to wyłudzenia pieniędzy za rachunki. Proszę zająć się sprawą. I ostatnia skarga z dwudziestego grudnia. W Wieliczce są nieprawidłowości w pracy burmistrza i radnych. Od czternastego grudnia są wprowadzane podwyżki za wodę, a my mieszkańcy nie zostali poinformowani o podwyżkach. Drugie, burmistrz i radni zlecili nie kursowania Wielickiej Spółki Transportowej, a gmina pobiera pieniądze z biletów miesięcznych i powinni zwracać pieniądze, dwadzieścia procent za bilet miesięczny, który jest ważny w Wielickiej Spółki Transportowej. Dodam, że radny Bartosz Krzych swoich kolegów z pracy nazywa Gestapo.
Przepraszam, bardzo proszę o spokój. Bardzo proszę. Bardzo proszę.
I tutaj w tej sprawie konsultowaliśmy się z panem mecenasem komis i tutaj komisja stwierdza, że nie zostały spełnione warunki formalne, jakie powinna spełniać skarga.
W rozumieniu przepisów kodeksu postępowania administracyjnego, a także że zgodnie z paragrafem ósmym ustęp pierwszym rozporządzenia Rady Ministrów z dnia ósmego stycznia dwa tysiące drugiego roku w sprawie organizacji przyjmowania i rozpatrywania skarg i wniosków, skargi i wnioski nie zawierające imienia i nazwiska, nazwy oraz adresu wnoszącego pozostawia się bez rozpoznania. W związku z powyższym komisja nie odniosła się do zarzutów merytorycznych i rekomenduje Radzie pozostawienie skargi, skarg bez rozpoznania. Dziękuję.
Otwarta Wieliczka. Dbamy o wspólne dobro.